Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że mile spędzacie tą dzisiejszą niedzielę w gronie rodzinnym lub przyjaciół, a ze mną spędzicie te kilkanaście minut lub parę, jeżeli ktoś przewija, a przewijacie, ale macie do tego prawo. Dobra, no to mamy tylko jedną szczęśliwą linię. Niestety kupiłem dwie ekstralinie, dwie okazały się przegrane. Przerwa z ekstraliniami. Dodatkowo mam jeszcze szmaragdowe dolary, króla kesza, zodiaka oraz magnetyczny pięć i jeszcze parę takich małych pizdryków. Zaczynamy drapanie od pewniaka. Zobaczymy, co się uda dzisiaj wygrać, czy się w ogóle, no coś się uda wygrać, bo już jest jeden pewniak. Czy trzeba zrobić jakąś przerwę od, od lotto na chwil kilka. Zobaczymy. Mamy symbol garnka, który tworzy jedną pierwszą linię, którą teraz dodrapuję, dodrapuję ten garnek, który jest w tym miejscu. A ja oczywiście widzów, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, pięknie zachęcam, aby to teraz właśnie uczynili. I lecę dalej. Zdrapka jest numerem dwunastym. Mamy podkowę, która jest tutaj. Kolejny symbol to jest symbol serca. Jedno serduszko. Wysyłam do Was, drogie panie, serduszko. Kolejny symbol to jest symbol gwiazdy. Gwiazda jest tylko jedna, czyli ja. Żartuję. <laughs> Dobra, mamy co? Mamy księżyc, księżyca. Mamy jednego. Zostały trzy symbole do końca. Mamy symbol wiśni, który nie widzę. I zostały jeszcze dwa symbole. Jest symbol diamentu. Również jest jeszcze tutaj. I ostatnim symbolem w dzisiejszym pewniaku jest słonik. Jest tutaj, tutaj i również tutaj. No i sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej w tej zdrapce. A mamy szalone trzy coś. Szalone trzy złote. Czyli trzy razy wiadomo co. D. Jak pewna część. Dobra, zacznijmy sobie teraz od tych zdrapek jeszcze nie drapanych. Mam tych siódemek trochę. Tutaj szukamy czarnej siódemki, która daje przypisaną kwotę do tej siódemki, a zielona mnoży kwotę razy dwa wygranej. Zaczynamy od dwójeczki zielonej. Mamy siódemkę wygrywającą. Następnie mamy ósemeczkę, piąteczkę, szósteczkę, trójeczkę oraz dziewiąteczkę, a zdrapka jest numerem siedemdziesiątym szóstym, a wysokość wygranej to jest dwa złote. Kontrolnych nie ma co sprawdzać, no bo przecież wiadomo, że przy siódemce to było. Kolejna zdrapka, to już druga i ostatnia, jeżeli chodzi o super siódemkę, to samo szukamy. No i pięknie, siódemki oddają. Ktoś powie, po co ty kupujesz takie małe pizdryki? Bo są fajne wygrane. Czyli na pewno już jest cztery złote, bo zielona mnoży razy dwa. A kolejną mamy dwójeczkę, trójeczkę, czwóreczkę, siódemeczkę. Proszę bardzo, kolejna wygrana. Ósemka oraz szóstka. No i co, od razu bez przedłużania sprawdzam. Mamy dwa złote, czyli tu mamy cztery złote i tutaj mamy trzy, czyli jest siedem złotych. No, nie majątek, ale jest. Mamy F razy trzy. Zdrapka idzie do wygranych. Teraz zobaczymy, jak te pensyjki też malutkie się nam tutaj spiszą. No i co? Sprawdzamy, szukamy. Tutaj kontrolne lubią wyskakiwać. O, już coś tutaj jest. Dobra, dwadzieścia siedem. Szukamy dwóch napisów pensja albo wygrywających liczb, które dają przypisaną kwotę. A moją liczbą, gdzie jest moja liczba? No to patrz to. Aha, bo tutaj jest pensja. Dobra, no to jest pierwsza pensja, jeszcze druga i jutro wypowiedzenie. Yy, dobra. Kolejna to mamy jedyneczkę. Później mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, szósteczkę oraz trzydzieści dwa. No niestety ta zdrapka jest przegrana, na bok nie ma co. Ta zdrapka kolejna jest numerem pięćdziesiątym pierwszym i wygrywające liczby to jedenaście oraz trójka. Jeżeli już nic nie będzie w tych pensjach, to więcej nie zobaczycie ich u mnie na odcinku. Oczywiście nigdy nie mów nigdy, ale przez długi, długi czas. A mamy osiemnastkę, dziewiątkę, zresztą w tym w niedzielę to nieduży wybór jest też tych zdrapek, gdzie kupić. A ja nie robię zapasów. Nie, nie, nie mogę zrobić zapasów, bo się nie da. I mamy siedemnastkę. Przegrana. Zostały jeszcze trzy takie zdrapunie. Mamy trzydzieści pięć oraz dwadzieścia sześć. No i poszukuję. Mamy siedemnastkę, ósemkę, dwudziestkę, dwudziestkę dwójkę, pensja napis oraz czternastkę. Zdrapka idzie do kosza za moment. Zostały jeszcze dwie takie niewdzięcznice.
To ja na was pracuję, a wy mi nawet wygrane jakieś nie dacie. Tak wiem, takie jest lotto. Już nie musicie pisać. No dobra, i co mamy? Trzynastka, dwudziestka dwójka. A i dziękuję ślicznie za wszystkie komentarze miłe, bo chyba nie mówiłem dzisiaj na początku. Oraz łapki uniesione w górę. Oraz witam nowych subskrybentów. A mamy dziewiąteczkę i ostatnia jest trzydziestka, czyli coś pensja oddała. A ile oddała? Dwa złote. Nie będę szukał kontrolnych, no bo tu iż te po co. I ostatnia pensja. Mamy dwadzieścia sześć, czternaście. Mamy trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, szesnaście. Napis pensja. Trójeczka oraz trzydzieści trzy. Zdrapka okazała się przegrana. Weźmy teraz, co weźmy? Magnetyczne pięć. Zdrapka za dziesięć złotych. Można wygrać pięćset tysięcy. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś wygrane główne. Piąteczka daje przypisaną kwotę wygranej, a niebieska czy też granatowa mnoży wygraną razy dwa. I my szukamy tej naszej piąteczki. A mamy, co mamy? Mamy jedynkę, ósemeczkę, czwóreczkę, siódemeczkę, to nie ta zdrapka. O, popatrzcie, już by było razy. Dobra, dziewiąteczka, znowu dziewiąteczka, trójeczka, jedynka. Zmieniamy system drapania w ten sposób, trochę szorowania jest, ale trudno. Dwójeczka, trójeczka, dziewiąteczka, dwójka, znowu siódemka, czwórka, ósemka. Zostały jeszcze trzy chyba raz. Dwójka, czwórka, szóstka. Niestety zdrapka okazała się przegrana. Jak nie ma sensu sprawdzać kontrolnych. Weźmy, co weźmiemy teraz? Weźmiemy Zodiaka. Tutaj poszukujemy gwiazdy, która daje przypisaną kwotę wygranej, lub księżyca, który mnoży wygraną razy dwa. Zdrapka jest numerem osiemnastym z moim znakiem Zodiaku Koziorożec. Ostatnio była dyszka. Zobaczymy, czy dzisiaj w ogóle coś będzie. I co mamy pierwsze? Mamy U F O, następnie flaminga, portyk, kotwicę, kompas, chmurkę, ziemię, lotto sprowadza na ziemię, żółwia, naczynie, misia, konika, planetę, jednorożca, syrenkę, teleskop, lirę, delfina, parasol oraz kraba, czyli zdrapka niestety z moim znakiem zodiaku okazała się przegrana. Przedostatnia zdrapka w dzisiejszym odcinku to szmaragdowe dolary. Poszukujemy diamentu, daję przypisaną kwotę oraz podkowy, która mnoży wygraną razy dwa. Mamy motyla, motyla noga, biedroneczkę, ananaska, dzwonek, melon, awokado, jabłko, śliwunia, karo, klucz, zmiana końcówki drapaka, trefl, cytryna, garniec, muszelka, tęcza, kier, banan, kwiatek oraz korona. Niestety znowu zdrapka przegrana. Łaś ty, trzeba przerwę zrobić, bo to, bo to nie ma sensu, widzę chyba. Chyba że król Cash uratuje sytuację. Szukamy korony, która daje przypisaną kwotę. To jest też bez sensu. No po co to tą koronę? Jak liczba daje? No tak coś mnoży, to ma sens, nie? Lub symbol dolarka, który przypisano do niego kwotę mnoży razy dwa. Symbol korony? Bez sensu to jest, skoro są liczby, no nie wiem. Zresztą jakaś widzka, znaczy no nie jakaś ważna widzka, tylko że no nie pamiętam ja teraz niku, napisała właśnie to samo spostrzeżenie. Dobra, mamy osiemnastkę, trzydziestkę siódemkę, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem oraz trzydzieści osiem. Przy okazji innej zdrapki to, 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 to było napisane. A mamy tak, trzynastkę, dwunastkę, osiemnastkę, korona, no to uratowane.
Czyli co, będzie dziesięć złotych? No dobra, ale już coś jest, czyli już nie jest tak źle. Mamy trzydzieści jeden, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć, oboczek, dwadzieścia dwa, może coś więcej dadzą jeszcze w tej zdrapce, tak się liczę po cichutku na to. Mamy czterdzieści trzy, może teraz tak trochę, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, czterdzieści jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt jeden oraz dwadzieścia pięć. Zdrapka z numerem jedenaście. No i sprawdzam, jaka jest kwota wygranej, a jest dziesięć złotych. No to sprawdzać kontrolne nie ma sensu, bo tutaj chyba nie przegapiłem niczego. Zróbmy teraz krótkie podsumowanie. Po mojej lewej stronie znajdują się zdrapki wygrane, po prawej przegrane, szmaragdowe dolary i zodiak, i magnetyczne, i te małe pizdryki również. Udało się wygrać dyszkę, no może inaczej zrobimy to. W Królu Cashu dziesięć, tu mamy trójkę, to jest trzynaście, plus dwa piętnaście. Tutaj było siedem, to jest dwadzieścia dwa i dwa to jest dwadzieścia cztery. Także jestem na sporym minusie, już nie wiem ile tutaj było, możecie sobie sami policzyć. Bo widzicie, jakie zdrapki są, jaki był wkład i w ogóle. Ja Wam, drodzy widzowie, ślicznie dziękuję, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. Zachęcam do oglądania poprzednich odcinków, jak i przyszłych. Nie wiem, kiedy będzie. Może parę dni zrobię przerwę dla rodziny, nie dlatego, że się obraziłem na lotto, bo ostatnio dużo jestem na tym YouTubie. Także ślicznie Wam dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.